Dzień dobry, witam Was na kolejnej zasiadce. Jak widzicie, znowu jestem u Tomka na łowisku na Dolinach. Dzisiaj przyjechałem na, można powiedzieć, krótką nockę. Może nie do końca taką krótką, mamy godzinę jedenastą trzydzieści, ja dopiero dojechałem. Jak widzicie, zaczynam rozkładać wędki. Tomek już jest rozłożony. Będzie siedział ze mną tą jedną nockę. Będziemy wozić zestawy, mam nadzieję, że pokażemy Wam jak najwięcej dużych ryb, ponieważ mam parę rzeczy Wam dzisiaj do pokazania nowych, które są na drugi brzeg, pójdziemy sobie później, bo dzisiaj z Tomkiem jesteśmy na domku. Żebym nie zapomniał, chciałem Wam pokazać domek, jak wygląda, zwłaszcza że dopóki nawrzucaliśmy gratu, bo też troszeczkę pytań o to było. I żebyście dobrze widzieli, jak to tutaj w środku wygląda. I to, co teraz zobaczycie w domku, będzie normalnie na wyposażeniu tego domku. Czyli tak jak widzicie, grill, kubeł, kołyska, one zawsze tutaj będą, stojak do ważenia ryb i sling. Tylko slinga już Tomek wziął tam na dół, żebyśmy mieli schowanego i już tam przyszykowanego. Do tego dwa łóżka, jedno, drugie. Ten stół tutaj, no śrubokręty, jakby coś się wydarzyło, worki na śmieci, podejrzewam, że Tomek o takie rzeczy tutaj będzie dbał. To, czego zazwyczaj brakuje yy, na karpiowych łowiskach, to macie dookoła wszędzie wieszaki. Tu, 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 na centralki, na kurtki, inne takie. Wiem, że to może jest pierdoła, ale w większości przypadkach, tak jak właśnie Tomek teraz tutaj powiesił, nad łóżkiem wieszacie sobie centralkę, bo zawsze jest problem z centralką, gdzie ją położyć, gdzie ją trzymać, gdzie ten. Tutaj yy, no jest to bardzo wygodne. To, co mi się jedna rzecz najbardziej podoba w tym domku, jest tak bardzo fajnie ogrzany. No niestety, żebyście sprawdzili sobie, jak wygląda tutaj podłoga, musicie przyjechać. Powiem wam, że nawet jakby nie było łóżek, można rzucić karimatę, jest tak miękka, że można normalnie na niej spać.
Stifler! Można normalnie na niej spać, jest mięciutka, ogrzana, ściany są ogrzane wełną. Okna do tego są naprawdę takie prawdziwe, jak w domu. Plastikowe, normalne okna, otwieracie sobie jedno i drugie. Można zrobić super przewiew, bo jest z jednej strony, tu macie dużo okno z drugiej strony. No więc jest to taka, takie udogodnienie, gdzie bardzo często tego brakuje. No bo wiecie, jeździłem na parę łowisk, gdzie przeszkadzało mi, że nie było okien, nie można było otworzyć, a ten przewiew w lato no jest bardzo ważny. Wpuszczenie powietrza, słoneczko i bardzo fajnie to wygląda. Rozmiary domku masz?
cztery metry na trzy.
cztery metry długości, cztery szerokości, wysokość to myślę, że nawet nie muszę wam mówić, bo żebym ja sięgnął głową do dachu, tak jak w większości domkach niestety jest to bardzo niskie. Tutaj zmieści się spokojnie dwumetrowy chłop, może sobie chodzić i jeszcze do tego tańczyć. Jedyne co to jest tabelka tutaj wsporna, ale zobaczcie, ile ja mam głową do jeszcze do niej.
dwa dziesięć.
No, więc tutaj jest kawał drogi do góry. No domek jest naprawdę bardzo fajny. Największym chyba komfortem jest to, tak jak ja tutaj przyjeżdżam. Ja pakuję parę rzeczy do samochodu. Oczywiście wam pokażemy, jak już domek też załadujemy, żebyście sobie zobaczyli, jak tam wygląda załadowany domek, że tam dalej jest dużo miejsca. Ja przyjeżdżam do Tomka, wrzucam parę rzeczy, boksa nawet chyba pierwszy raz w życiu, jak jechałem na ryby, nie użyłem, ponieważ wszystko jest na miejscu. Łóżka, kołyski, podbieraki, wszystko mam. Więc ja teraz zarzucę wędki, pokażę wam co i jak, bo tam Tomek już oczywiście łowi, już trzy ryby ma. Przyjechał chyba pół godziny przede mną. Jak będziemy łowić? No muszę łowić z wywózki. Na pewno dwoma zestawami, jedna będzie na górce stała. Poszukamy takich troszeczkę większych ryb i tam postawimy jakiegoś popka. Tomek wiem, że tam też coś na górkach postawił, ale ja wam wszystko pokażę po kolei, tylko sobie rozstawię wędki. Pokażę wam moje trzy wybory na tą zasiadkę, na tą nockę. Tomek holuje rybę. Już znowu branie na prawym kiju, chyba... Nie, na środkowym tym razem. Jak przyjechałem, to wywoził prawy kij. Zaraz sobie do niego pójdziemy. A teraz e, pokażę wam moje trzy wybory na tą zasiadkę, e, które będę katował na tych trzech wędkach. Jedna wędka będzie rzutowa. Ja siedzę tam z lewej strony, gdzie ostatnio siedział ojciec. E, jedna wędka będzie rzutowa, będę rzucał w to miejsce, gdzie on rzucał. Troszeczkę będę schodził głębiej. Zasypię sobie tam e, z tamtego miejsca i będę sobie tam ten zestaw plus minus wrzucał. Tam będzie Hot Indiana Spice Wafters. E, piętnastka. I tym sobie tam będę cały czas obrzucał. Jeżeli nie będzie on skuteczny, bo to nie jest najjaśniejsza kulka, tutaj lubią się te jasne sprawdzać, ale chciałbym coś postawić takiego śmierdzącego, delikatnie ostrawego i nie chcę Robin Reda Chili, Po prostu nie chcę w ogóle tam stawiać popka. Chcę, żeby coś tam sobie tak się ruszało, fruwało. Jeden zestaw wywieziemy sobie na środek wody. Jest taka fajna górka. Na echosondzie sobie ją znajdziemy. Tam górka koło trzy i pół metra jest. Wiem, że dla niektórych to może być niezła, nie, niewielka jakaś taka górka, ale pamiętajcie, że tutaj mamy głębokości do dziewięciu metrów. I środkowy kij będzie wywożony na... Chyba środkowy, podejrzewam, że ta górka gdzieś jest tu bardziej z prawej strony, więc środkowy kij będzie wywożony na metr trzydzieści, tam gdzie ja wtedy wywoziłem, um, na tej pierwszej zasiadce, na tym pierwszym filmie z tej wody, gdzie złowiłem tego siedem czterysta i w ogóle wszystkie największe karpie wtedy stamtąd złowiłem. Tomek sobie obławia tutaj tą zatokę, ja wam potem pokażę, gdzie wozi. I tam na to metr trzydzieści wjedzie pomarańcza z kałamarnicą. Będę musiał ją domówić, bo schodzi normalnie niesamowicie. A wędka na górce stojąca to będzie tłusty łosoś kawior. Dlaczego tłusty łosoś kawior? Powiem dlaczego. Nie jest to kulka, która jest jakoś strasznie yy, taka fluo, ale jest jasna. Ale powiem wam, że zapach tej kulki zawsze mnie przekonywał do łowienia tych ryb największych. I powiem wam, że ta kulka lubi długo stać w wodzie, a to będzie takie miejsce. Ale zawsze miałem z tej kulki mniej efektów, jeżeli chodzi o małe ryby, a więcej efektów, jeżeli chodzi o te większe. I dlatego chciałbym tą kulkę tutaj na to miejsce dłużej pocisnąć. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzy takie zestawy, trzy pojedyncze kulki. Oczywiście w trakcie będę coś jeszcze może wymyślał, kombinował, zobaczymy. Na pewno na tej zasiadce przynajmniej na razie nie stawiam bałwanów, bo nie ma to sensu, powiem wam szczerze. Jeżeli ma wziąć ten mały i się zapiąć, to oni tak się zapinają na bałwany. To nie ma sensu. A ten duży tutaj tak niechętnie do tych bałwanków jeszcze podchodzi, zauważyłem, więc e, postawimy bardziej na popki i jeden będzie stał w afters. Ewentualnie, jeżeli na tym metrze trzydzieści nie będzie efektów większych ryb yy, z pomarańczy z kałamarnicą, to może postawimy live citrusa w aftersa, żeby to nie do końca tak mocno pływało, bo metr trzydzieści to nie jest jakaś głębokość straszna. No ale mówię, wtedy miałem tam największe efekty. To był bałwanek wtedy, ale chciałbym teraz zaufać samej kulce popek, bo wtedy też stała tam pomarańcza z kałamarnicą na tym metrze trzydzieści. I nie wiem, co było dobrym efektem. No, przedostatnia zasiadka tutaj, tak jak wam pokazywałem, z ekipą, impreza i wiadomo. Tutaj chciałbym się bardziej skupić na łowieniu i na pokazaniu wam tej wody, dużo ryb. I mam nadzieję, że to się uda. Widziałem, że Tomek bardzo dużo sypie. Ja pójdę troszeczkę inaczej, ja będę sypał mniej. Dwa zestawy pojadą z łódką. Jedna, na jednym zestawie troszeczkę więcej wejdzie do wody, ale to na tej górce. A na tym metrze trzydzieści naprawdę dosłownie parę kulek na pół przekrojonych i nie więcej. Myślę, że czymś to jeszcze zalejemy, zaraz zobaczę i pomyślę. Najpierw założę kulki i się odezwę.
Lewy zestaw, tak jak mówiłem, rzucam, spadł. Yy, rzucam tam, gdzie ojciec łapał na tą bojeczkę, co sobie tego kija postawił. To będzie zestaw zrzutu, pojadę, pójdę tam zaraz, zasypię paroma kulkami, łyżką takiego bajera, tak to wygląda. Kukurydza, kulki owocowe, śmierdzące, wszystko na haku, tłusty łosoś i to idzie na tą górkę. Co wam mówiłem, tam jest trzy i pół metra, bo środkowy zestaw już wywieźliśmy tam na pomost. Tutaj, gdzie wam pokazywałem, tam na jeden trzy, gdzie ostatnio miałem najlepsze efekty. To teraz pojedzie to. Teraz pojedzie sobie ten zestaw i zobaczymy. Tomek ma siedem ryb. Tam był taki ładny blacik, nawet nie górka, blat taki fajny. trzy cztery, trzy sześć. Bardzo fajnie to wyglądało. pięć dwa, pięć trzy, jeszcze kawałek.
Ale tu jest ryby, ja pierdolę.
No, jak ktoś z was nie będzie miał echo, to bardzo polecam łowić na tej górce. Właśnie już zaraz zobaczycie, gdzie ona jest.
Jest.
Jezu, to nie jest to.
I, i zaczął się. Już się zaczął. I idzie cały czas, nie?
To jeszcze kawałek, żeby nie zjechał.
Mhm. I cały czas masz trzy trzy.
No i...
Zaczyna się.
O, i tu byś go postawił, trzy i pół.
Dobra, to tu rzucamy.
No, stawiaj.
Poszła jedna, poszła druga komora.
Czuję. Super. No i dobra, pierwsza rybka. Nie włączyłem sygnalizatora. To branie nagrane wrzucę wam na shorta. Amatorka, no dramat, no. Żeby sygnalizatora nie włączyć. I to miejsce, które powiedziałem do Tomka, że będzie stało i czekało. Już taki ładny karpik, prawie pięć kilo podejrzewam, nie ważymy go. Na pewno go wypuszczamy. Śliczny, tłusty łosoś kawior, z tej górki trzy i pół metra, co Tomek mi przed chwilą wywoził. No i zobaczcie, jaka piękna ryba. Piękne branie też nagrane, ale no niestety bez dźwięku. No, odezwę się do was, bo chwilę się nie odzywałem, żebyście nie myśleli, że ryb nie łowimy. Oczywiście łowimy, bo tych kurdupli to wam tak dużo nie pokazuję, bo one cały czas wyjeżdżają, cały czas ktoś po nim przyjeżdża, tam do jakiegoś oczka jeżdżą. Złowiłem takiego jednego pięknego czarnego karpika, chyba najmniejszego, jakiego tu widziałem. No śliczny, ale na szczęście on będzie żył dalej, tylko po prostu w innej wodzie. Ja mam chyba trzy ryby, dwa puste brania. Tomek to nie wiem, ile ma.
Dziewięć ryb. No największy ten, co widzieliście, moja pierwsza ryba. Wszystko z tej górki. Chciałem wam powiedzieć, że yy, branie, jak oczywiście macie na shortach, bo ja już karpranów nie tworzę, jak zauważyliście, od paru miesięcy. Już karpranów filmów nie robię, bo to jest bez sensu. Macie wszystkie brania na shortach, które tak bardzo lubicie. I wszystkie, słuchajcie, z górki trzy i pół metra mi wyjeżdżają. Trochę nam brania usiadły, co jakiś czas się pojawia u mnie na górce. Lewy kij, tam gdzie ojciec wtedy łowił, zasypany, nie było brania. Moja ulubiona miejscówka z tej wody, mam taką swoją tam metr trzydzieści blisko pomostu, bez brania na razie. Ale zobaczcie, Tomek troszeczkę nie karmił ryb jakiś dłuższy czas i zobaczcie, jak ona bardzo fajnie się rozeszła po całej wodzie. Pod brzegami Tomek z prawej strony ma brania na zatoce, tam gdzie ostatnio Filip łowił, a z brzegów ja dwie wędki, nie ma aktywności. Jest, są, a jest aktywność ryby w ogóle z miejsca, z którego myślałem, że będzie stała wędka i tylko czekała na jedną konkretną rybę. No ten jeden fajny, taka piąteczka, bo go nie ważyliśmy plus minus, ale on wrócił oczywiście do wody. Bo tak jak mówiłem, takie ryby wracają. Ale powiem wam, że podoba mi się już to, jak ta ryba się rozchodzi, więc Tomek będzie ich karmił coraz mniej. Zresztą też planuję je karmić troszeczkę głębiej, jak już łowisko będzie tak oblegane, żeby właśnie ryba nie chodziła tylko po brzegach. Ale widać już dużo mniejszą aktywność tej ryby. No wszystkie, ja złowiłem dwie, które wyjechały, Tomek dziewięć, jedenaście ryb już wyjechało, ale powiem wam, jak na pierwszy wyjazd, teraz w trzy dni we dwóch, tak jak wtedy, sto dwadzieścia sztuk, to już jest chyba niemożliwe do zrobienia. Może i jest, ale już bardzo trudne, bo tak jak mówiłem, że ta mała ryba zaraz stąd wyjedzie, ona się zaraz tutaj skończy. No ja jestem no, na razie bardzo zadowolony. Tłusty łosoś, kawior, zasypane bardzo dużo kulek. Teraz już sypię oczywiście mniej, bo zrobiłem tam ogromny dywan, dużo kukurydzy, dużo kulek, zalałem to koko wanilią, wszystko, żeby było słodko. Chciałem troszeczkę pomieszać i wpada tam squid chili, kulki owocowe, kulki, Robin Red, wszystko tam sypię już, żeby tak było właśnie do wyboru, do koloru. Zresztą e, mówiłem wam, e, że powiem o nowych mieszkańcach na ostatnim filmie. Wjechały piękne amury powyżej dziesięciu kilo e, tutaj do Tomka na wodę. No i nie ukrywam, że to miejsce jest na nie. Ja wiem, że tłusty łosoś kawior na haku to może nie jest najlepsze rozwiązanie na amura, na amura, ale też nie do końca, bo to jest taka kulka bardzo uniwersalna. Amury ją raczej myślę, że będą chciały. Więc wiecie, że ja jestem amurowy, bardzo lubię. Niestety jeszcze amur nam żaden nie wyjechał. To jest dziwne i nie podoba mi się to trochę. No ale czasu jeszcze mamy sporo. Myślę, że w dniu jutrzejszym posiedzimy jeszcze trochę. Teraz mamy godzinę szesnastą, więc jutro na pewno posiedzę jeszcze do tej godziny na pewno. No chcemy trochę popiłować i połowić tych ryb, no i chcemy zrobić nowy rekord łowiska, co będę was kłamał. No i wypadałoby tak zrobić. Więc na chwilę obecną Tomek dziewięć ryb, ja mam trzy ryby, mam dwa puste brania. Wszystko z jednego kija.
Tylko troszeczkę przed siebie. Tutaj u Tomka na stanowisku to jest wszystko w bąblach. Wszystko tutaj jest normalnie. W szoku jestem, że ten jego prawy kij jeszcze nie zagrał. No ale mniejsza. Już wam pokazuję. Proszę bardzo. Tomek kupił parę palet. Piękny stolik. Ławeczki z palet. Naprawdę, ja uważam, super sprawa. A jakie to wygodne, powiem wam. Jest wyszlifowane, żeby wam żadna drzazga nie weszła, wiadomo w co. Na stoliku jest blat przykręcony, żeby było to wszystko równe, nie było dziur. Tutaj jest na stanowisku obecnie, mamy na domku jedynkę. No to tu mamy stanowisko, to jest dwójka, czyli na dwójce już stoi jeden taki zestaw. Na trójce jeszcze go nie ma, ale tak jak mówiłem, bardzo dużo osób, podejrzewam, będzie chciało tutaj przyjeżdżać ekipami. Bierzcie sobie dwa, trzy stanowiska, bo ogólnie tutaj nie będzie tych pięciu stanowisk dla was. Tylko na weekend Tomek będzie robił tak, że jest jedno, drugie i trzecie. Będzie zrobione to na takiej zasadzie, żeby, żebyście mieli więcej miejsca. I tutaj mamy drugi taki zestaw. Bardzo fajnie to wygląda. No. To jest przy stanowisku tym, co ja siedziałem ostatnio. Tak, tu jest moje, tak, tu jest moje, a tu siedział Paweł obok mnie. Wiem, że niektórzy z was bardzo lubią filmy takie, <clears throat> nie wiem, co to ma za znaczenie dla niektórych, ale lubią takie filmy właśnie imprezowe, jak jest ekipa, dużo ryb i tam dużo ludzi i tak dalej. A niektórzy wolą takie filmy, bo pisaliście nawet do, do mnie o to, jak ja jestem sam, ewentualnie z jedną osobą, bardziej skupiam się na łowieniu niż na tej imprezie. No na tym kanale będą pojawiały się te i te filmy, zawsze, bo ponieważ mam swoją ekipę, jeżdżę z nią i jeździmy też po to, żeby spędzać razem czas. Więc no, no na tym to polega, tak? Więc na tej zasadzie to wygląda. Dobra, Tomka nie było. Miałem dwa brania. Jeden glucik, bo Tomka wędki też odjeżdżały, no ale Tomek zostawił wędki w wodzie. Teraz wam pokażę. Ile?
siedem i pół kilo.
Siedem. Siedem i pół kilo. Piękna ryba. Wreszcie z górki odjechał jakiś fajniejszy. Troszeczkę w worku wypoczął.
Ale dał mi popalić, powiem wam. Szkoda, że nie było nikogo, żeby mi pomógł z nim. Znaczy w sensie z kamerą. Bo hol był naprawdę z tego środka. Ale wypoczął. Z tego środka hol był genialny.
Kurwa, kamerę ustawię.
No, więc siedem i pół kilo. Ale ma bęben. No.
Gaś czołówkę na chwilę. O co chciałem, żebyś wziął zooma. Widzisz? Patrz. Widzisz, jak on wtedy nam oświetla wszystko?
On ma jakąś latarkę z kosmosu, co widać Wrocław stąd. <laughs> Szerszenie, patrz jak tu szerszenie szaleją.
Popatrz na mnie tu. Jak idzie promień.
Pokaż mi, co to na kamerze będzie widać. Nie. Chociaż nie, no coś tam łapie. A zaświeć niżej. No, już zaczyna łapać.
A teraz świecimy na wodę.
Już się gubi.
Zaświećmy na mojego poda. Pokazuję go tak.
I jedź po długości. No, widać brzeg. Cały. Brzeg łapie. No, widać. Punkt widać. Kamera i tak mi nie oddaje. No. Kurde, jak tu szerszenie szaleją przy tych światłach, to jest masakra. Mam jeszcze jedną z najbardziej cennych rzeczy, jaką można zobaczyć na łowisku. Żebym nie zapomniał, bo już miałem to zrobić wcześniej, zapomniałem. Jak łowi właściciel łowiska. Pokażę wam, pokażę wam, co jest w łódce. Bo na pewno będziecie potem o to pytać, to już macie odpowiedź. Tak wygląda zasypane. Tutaj sobie wziął tam łyżkę coś ode mnie. Tak wygląda zestaw. I jeszcze do tego Tomek gdzieś tutaj ma, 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 ma. O, tu wam pokażę. Teraz nie podpiął akurat wyjątkowo. Nie wiem dlaczego, chyba na złość mi. No, a dlatego, że miał całą torbę, już mu się skończyła. Takie P V-ki. Sypię do łódki trochę kulek i takie P V-ki. Co tutaj jest? Skruszone kulki.
Cyk nic.
Jakiś pelecik widzę, tak jak wy widzicie. To tak łowi właściciel łowiska, który obecnie ma... Czy już nie ma?
Czego nie ma?
Rekord łowiska w końcu kto ma?
No dalej mój.
A nie, no to jest Tomka. Ja wam obiecałem dzisiaj, że Tomek wam to powie dzisiaj albo jutro. No ja już mówiłem, że ma powiedzieć, więc jak zapomni, to będzie jego wina.
No, dzień dobry. Dziewiąta rano. Niestety pada deszcz. Wszystkie trzy wędki w nocy na brzegu. Jeden ładny karpik w worku czeka na zdjęcia. Eee, jeden taki cztery i pół kilo to wypuszczony, jeden glucik. Eee, oczywiście do zabrania. Też sobie w slingu odpoczywa. No trzy wędki, trzy ryby, bo już w nocy nie wywoziliśmy. Potem jak poszliśmy spać, na wszystkie trzy wędki zagrała ryba. Oczywiście z górki z środka największa, najładniejsza ryba.
Tomek pojechał załatwić tam parę spraw swoich. Jak wróci, to wam pokażę, bo na razie nawet wywiozłem jedną wędkę, bo deszcz pada i normalnie nie jestem w stanie nic zrobić. No miejmy nadzieję, że pogoda mi pozwoli dzisiaj jeszcze posiedzieć cały dzień i normalnie połapać. No bo w deszczu nie będę w domku siedział i, i, i siedzieć w domku po to, bo będę tu siedział po to, żeby siedzieć w domku. No to bez sensu. Zaraz sprawdzę, jak wygląda pogoda. Jak będzie nie taka, jak powinna być, to po prostu się zawinę i pojadę do domu, bo nie ma to żadnego sensu, żeby, żeby siedzieć i w domku i, i na, przyjechać tylko na nockę, na dniówkę, a teraz będę siedział w domku, bo deszcz pada.
Pokazuję wam rybkę z nocy, bo niestety pogoda, tak jak wam mówiłem rano, nie, nam dzisiaj nie dopisuje. Taki karpik prawie osiem kilogramów, bo ważyliśmy go w nocy trochę nieprzytomni, więc koło ośmiu kilogramów ma, już nie będę go męczył, znowu na wagę teraz wrzucał, ale taki śliczny. No górka, znowu górka, bo wszystkie kije odpaliły w nocy, tak jak wam rano mówiłem, ale niestety tamte były mniejsze, tylko ten taki fajny wpadł. Zobaczcie na te łuski tutaj na środku brzucha, jakie ma śliczne. No przepiękna ryba. Na pewno obecnie moja największa z tej wody. I znowu tłusty łosoś kawior. Teraz wywiozę wędki, bo nie chciałem wcześniej Tomkowi pilota moczyć, bo dopiero teraz jakąś możliwość mam. Chociaż znowu zaczyna trochę padać. Po południu ma się trochę uspokoić, to może... O, jedzie. Jedzie. No wal go. Jedzie. Wywiozłem tylko środkową wędkę i na środkowej branie. Jak będzie fajne, to wam pokażemy. Tego już puszczam, bo nie chcę go męczyć. No, powiem wam, że przestaje mieć to jakikolwiek sens w dzisiejszym dniu. Przez tą pogodę. No dzisiaj zaatakowały moje górki małe ryby. Nawet na szorcie, może wam tutaj też to dodam. Miałem dwa brania naraz. Środkowy kij z trzech metrów, trzech i pół, prawy kij z czterech metrów, dwa brania naraz, mam to branie nakręcone, no coś pięknego. Kurwa, mam dwa brania naraz. Ty no nie wierzysz w to? Dwa brania naraz mam. Kurwa, dwa brania naraz. No to jest niemożliwe. No i bardzo dobrze.
Oczywiście to niestety były małe ryby, bo dzisiaj są bardziej aktywne te małe. Ewidentnie było widać, że wczoraj bardziej aktywne z tych fajnych górek z środka wody była aktywna ryba większa, a dzisiaj już jest niestety mniejsza. Co chwilę pada deszcz, nie mogę wywozić zestawów, no bo tak jak mówiłem, na tego pilota Tomka muszę bardzo uważać. Ale jedna rybka osiem kilo, siedem, sześć, parę piątek, troszeczkę, troszeczkę lepszy, chyba najlepszy taki wyjazd, jeżeli chodzi o wielkościowe ryby. No tych małych oczywiście było sporo, ale, ale nie tak źle jak ostatnio. No cały czas one wyjeżdżają stąd, cały czas ktoś jest, ktoś łowi i one cały czas stąd wyjeżdżają. Myślę, że już się niestety z rybą nie zobaczymy, bo jest jedna wędka w wodzie, tamtych nawet już nie wywożę, bo mija się to z celem w ogóle na chwilę obecną. Jestem w połowie wywózki, zaczyna lać, więc ja po prostu zaczynam się składać. Dużo rzeczy mieliśmy zaplanowanych z Tomkiem, no ale tak wyszło, że Tomek musiał jechać. Tak wyszło, że pogoda nam nie dopisała. Na pewno tutaj się jeszcze zobaczymy parę razy w tym roku i uzupełnimy ten film po prostu. Tym, co miał Tomek wam powiedzieć o tym łowisku, o tej wodzie. No bo niestety, no nie udało się to. No, no mówię, były plany, wczoraj fajnie łowiliśmy, chcieliśmy to przełożyć na dzisiaj, no i tak się wydarzyło, że, że się nie udało. Co ja mogę powiedzieć? No tłusty łosoś kawior dał mi wszystkie te największe ryby, które miałem. Hot Indiana Spice, no łowiła parę małych ryb, ale ja uważam, że to miejsce akurat nie jest najlepszym miejscem, gdzie, gdzie ojciec wtedy łowił. Eee, I ta jedna wędka tam była, w nocy tam padła chyba takie cztery i pół kilo. Eee, no to ten nie był największy z tamtego miejsca. Hot Indiana na tym wyjeździe słabo. Pomarańcza z kałamarnicą oczywiście dzisiaj odpaliła, parę ryb dała, ale jedna ryba bardzo ładna się wypięła, bardzo szkoda, bo fajna była. Dzisiaj rano, no nie wiemy ile miał, no bo... No ale tłusty łosoś kawior, tak jak chciałem, to zrobił robotę największą. Sypałem już właściwie wszystkim, kulkami, kukurydzą całymi i, i przynosiło to efekty. Jedna wędka jeszcze w wodzie, pewnie już nic strasznego się z niej nie wydarzy. I widzimy się w następnym filmie.